Witam serdecznie, tutaj Scuridad, a to kolejny odcinek z serii Biorę Sobie Czołgi. Tym razem pokażę bitwie na I S trzecim w towarzystwie Chromy Vanadium na typie pięćdziesiąt dziewiątym. Misja, kolejna misja, którą chciałem zrobić, to jest ubicie trzech czołgów ciężkich. Tu akurat czołgów ciężkich jest od groma, więc jest szansa, że się uda. No i tutaj sobie standardowo Chromy Vanadium pojedzie sobie na środek spotować. A ja postaram się go tutaj z linii jeden wspierać, jakby ktoś na niego wyjeżdżał, to ja będę miał tam ładny przestrzał. No i w sumie na tym się bitwa skończy. <laughs> Nastanił sobie na linii jeden. Większość bitwy tutaj niestety przestojem. Ale co zrobić, jeśli tak się bitwa potoczy? Na, na, na E siedemdziesiąt pięć i S jeden za bardzo nie mam zamiaru jechać na mordownię. A tutaj widzę, że no Chromę tutaj jednak widać, że jest tu sam. No i na pewno się mu przyda pomoc. Tutaj może te A czterdzieści cztery niepotrzebnie to przyjechało. Mogło sobie spokojnie podjechać też tam, gdzie Chrome jest. Ale no nie, postanowiło tutaj przyjechać. Tutaj lekkie wsparcie T D-ków mam, więc kwestia tylko jakby ktoś tu chciał jechać, to na pewno ładnie były oberwie. No i ja tutaj sej skrapa i przygotowanie na, na jakiś czołg. Czekamy. Coś na pewno przyjedzie. Ktoś musi tędy przyjechać, no to nie ma szans, żeby nikt tędy nie przyjechał. Zawsze się znajdzie ktoś chętny. No dobra, jak widzę, że o, pojawił się Taktik, osiem osiem Panterka. O i Chromę, Chromę, ojej, Chromę trochę oberwą i to dosyć mocno. Niestety, no cóż, takie życie spotera. Jeden wyjazd za, za mocno, za wysoko i już parę pocisków w stronę twoją leci. Czasem szczęśliwie odbijają się, ale czasem nie. No i kurczę, no i po lewej stronie pokazała się W Z. W Z, która tutaj paziuje te dwadzieścia pięć na dwa. Z nią nie będzie miał problemu. Tak, W Z szybko załatwia tego dwóch strzałach praktycznie. Nie, to był jednak Borsuk. A, Borsuk. A, tam Borsuk jeszcze jest. Trzeba uważać na Borsuka. No, tutaj ładnie przywalił y, te dwadzieścia pięć na dwa. No bo w sumie W Z tak, aż tak ładny strzał. No kurczę, no idealnie losowanie musiałby mieć, żeby tak rozwalić te T dwadzieścia pięć na dwa. Chromę tutaj próbuje coś spotować, tu go, pewnie go objeżdżają, no ale ja tak jednak tutaj Borsuk z tyłu, nasz, nasz Borsuk, tym razem na linii na K dwa bodajże to jest, sobie stoi i, i, i on tam jednak ma tam ostrzał na dosyć duże pole z tej strony, więc wystarczy tylko uchylać się, nie dawać się ostrzeliwać, spotować pod przeciwnika. No i ja oraz Borsuk na pewno tutaj sobie trochę postrzelamy.
Na początek nudna bitwa, o, ale pokazała się Panterka dwa. Jest pięknie strzał z gąską, więc jeszcze zdążyła dostać dodatkową bułę. Więc nieźle. Mapa? Mapa. No, zapomniałem powiedzieć. Mapa. Ale to wszyscy wiedzą, co za mapa. Dębina. Albo tak. Dobra. Jest Jack Tiger osiem osiem. A jest i Panterka druga. I obrywa. No kurczę, no losowanie trzysta pięćdziesiąt dwa, no bez jaj. No i jakie to... No niestety, no zdarza się takie rzeczy. Wracając do mapy, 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 już wam mówię dokładnie, co to za mapa. To nie wiecie. Ale ja nigdy nie pamiętam, nie wiem czemu, ale nie pamiętam takich pierdół jak nazwa mapy. No ale to jest mapa dokładnie Redshire. Tak, tak, dokładnie. Nie ma tutaj w sumie na polski tłumaczenia. No, W Z tutaj ładnie sobie radzi z tym. Oklepuje. Ajajaj. No i mnie nie mogli widzieć. Musiałem wjechać. Wyjechałem i zasłoniłem nieświadomie tego A czterdzieści cztery, który i tak zaraz padnie, tak. Ale oberwałem niestety bułę od Borsuka, który się nie spodziewał mnie trafić, nawet mnie nie widział. No i teraz się pokazał i ja też się pewnie już pokazałem, strzelając do tego, do tej panterki. No ale nic, zobaczymy, co z tym, z tą W Z się dzieje. Dziwna ta W Z jest, bo generalnie jeśli strzelam medem z golda do tej W Z, med, który ma penetrację dwieście sześćdziesiąt osiem na goldzie podkalibrowy, ma na, na hitach ma... O, co tam do mnie strzela? Jeszcze? Coś tam jeszcze strzela. Właśnie na szczęście nie przebiło. Na hitach mam dwieście pięćdziesiąt penetracji i od przodu go nie przebijam, no to coś jest nie tak. No to tutaj tutaj znowu nie, za, za szybko wyjechałem, nie zdążyłem zgasnąć. No i ta panterka mi ustrzeliła. No i ona tutaj zaraz, ale ja już tutaj pewnie zgasłem. Jak ona zgasła, to ja na pewno też zgasłem. Chromy wadium jeszcze tam się ładnie tutaj trzyma na tej stronie. S T jeden tutaj do niego podjechało, S T I. Więc jest, ma wsparcie. Borsuka jeszcze z tyłu mamy, więc też nie ma problemu. Te, no niestety, ale Borsuk przeciwnik drużyny ustrzelił. A jak, jak zwykle, no pięknie, pięknie, no za zero w gąskie od Borsuka, no to ten też Borsuki są czarodziejskie. Jest, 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 a i nie ma. No nie ma, no prawie, prawie. Tam z prawej strony, kurczę, no długo się jeszcze trzymają. A teraz w końcu jest, udało się, damage, ale też taki dosyć słaby. No, jakieś losowanie niezbyt miłe.
No Tiger P sobie wyjechał z tej strony, postanowił S T jeden tutaj bić, ale tutaj jeszcze na szczęście Borsuk sobie siedzi spokojnie. No i Borsuk sobie klepie. Nie ma szans. Dobra, teraz tak. Tutaj trochę widać ewidentnie, że nie do końca celowałem i tak pociski leciały w cel z damage'em. No oprócz tego Borsuka w sumie. Ale to tam szczegół. No dobra, S T jeden tutaj sobie może się spokojnie, ona tutaj ma trochę H P, jeszcze może tam sobie poprzyjmować w damage'u. Co zadziwiająco, ona jeszcze przeżyje dosyć dużo. Ale niestety... O, coś tam się przewaliło? Coś się przewaliło? O, jest Tiger. Oj, Tigerek jest tutaj. Ładny, piękny. I oberwał. Też trochę za nisko, ale cóż. Wyspotował mnie niestety. No, Is nie jest jakimś y, magicznym czołgiem, który z, y, w krzakach znika sobie. Aczkolwiek, no, też trzeba mieć jednak kamuflaż zrobiony. A tego kamuflażu to ja za dużo nie mam. Na tych, y, chociaż czwarty perk się robi na kamuflaż, ale jednak trochę brakuje jeszcze, żeby mieć przynajmniej pięćdziesiąt procent. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, z tej strony sobie podjadę, bo tu nie ma co. S T jeden załatwiło tego Tigera P, czy ten Borsuk, już nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć. sześćdziesiąt procent na wygraną. Dalej mieliśmy, ale to tak nie wygląda to. Oj, jest A M X czterdzieści pięć, to on mnie tam wcześniej klepał. No, tutaj strzał, no i to ewidentnie losowania do... No może do, co do damage'u nie, ale przynajmniej trafiam i damage jest, co nie, więc yy, no przebijalność jest tutaj dosyć dobra. Aczkolwiek z damage'em już losowania damage'u nie jest do końca fajnie. No jak widać bitwa nudna, jak flaki z olejem, bo ja tutaj sobie <laughs> praktycznie stoję na dwóch kwadratach i w sumie nic, tylko siedzę i strzelam, chociaż nastrzelam te cztery, cztery tysiące damage'u, prawie cztery i pół tysiąca. Ten Tiger mnie tutaj nie widzi. No, krzaki jednak dają swoje. Ja go tu widzę. No ale skubaniec się czai, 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 w końcu, w końcu się wyczai i oberwie bułę. A ja wtedy będę musiał mieć na szybko na wstecznym wjeżdżać. No, dajesz, dajesz. Mnie już tu można powiedzieć, że nie ma, no. No jedziesz, nie bój się. Udawaj, że już ci żarówa zgasła. No i teraz tak jest. No. Ale losowanie znowu takie poniżej średniej. Tam prawa strona na zadziwiająco dobrze sobie poradziła. Jak na te S T jeden i S pięć, które tam były. To no, chłopaki tam szacun. Dali radę. Dali i dają sobie tam, dali radę.
No i Lowe pada, no już, już, już to wyciągamy tą bitwę, wyciągamy powoli. Jeszcze te E siedemdziesiąt pięć może tam nabrudzić trochę. I niestety Lowe załatwia szczura, szczurek załatwia Lowę. Zostaje nam trochę czołgów jeszcze, Tiger dwa. Po przeciwnej stronie tam jeszcze sobie będzie walczył z E siedemdziesiąt pięć yy, przeciwko naszemu T trzydzieści dwa. S T jeden ładnie już sobie tam ciśnie yy, ich stronę, żeby im pomóc. O, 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 o T trzydzieści dwa bardzo fajnie załatwia E siedemdziesiąt pięć. No ja już też to postanowiłem, że już nie będę tutaj sobie siedział i czekał, bo to z tej strony już praktycznie nic nie ma. Ta A M X już nie powinien być problemem. Oberwał bułę, nawet się dopiero teraz mnie wyświecił, więc Kamo jednak swoje robi, bo trochę lepsza załoga. Tutaj znowu strzał taki w ciemno, no dziewiętnaście H P mu zostało, no losowanie zdecydowanie lepsze niż ten, ale jednak gdyby wcześniejsze było lepsze, to teraz już by go nie było. Ale jest. No dobra, no. Cóż zrobić? Oj, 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 Tiger, Tiger. No Tigera spodziewamy. No, tak jest. Borsuk ładnie tutaj walnął. Tu na szczęście tylko z gąski mnie przebił, rozwalił mi, zniszczył ten mix. Jedyne co to się bałem, to tego Borsuka jeszcze, który tu gdzieś tu może jeszcze się czaić. Bo on już by mógł mnie tutaj ściągnąć. I to by był już problem. Chociaż mamy nie, nieznacznie przewagę czołgu jednego, ale jednak. Ale jednak. I ja tak, tak. Borsuk się pojawił po drugiej stronie, jak widać na minimapce. Oj, kamień. Kto wstawił kamienie za drzewami? No bezczelnie. Dobra. Trzeba jechać im pomóc. <coughs> Sorki. O, no co? Oj, niestety T trzydzieści dwa niestety nie dało rady Borsukowi i Tigerowi dwa. A ja to z naszym Borsukiem lecimy szybko pomóc S T jeden, bo widać po nim, że jednak nie do końca ogarnia. Coś tam postrzela se, ale czy uda mu się y, załatwić tego Tigera i Borsuka, to się zaraz okaże. No Tigera powinien sobie poradzić, no i tak się też dzieje. Tiger pada, zostaje Borsuk. Borsuczek mój mały. No jeszcze mamy tutaj dosyć dużo H P, no to więc generalnie powinniśmy sobie bez problemu z tym Borsukiem poradzić, szczególnie, że no, nawet jak jeden z nas padnie, to drugi sobie z nim powinien bez problemu poradzić, podjechać, mieć, ma, będzie miał czas i strzelić. Dobra, tutaj jest, jest, ale go nie ma. No jest, ale za górką. No czas jechać do przodu. S T jeden ma dużo jeszcze H P, więc ona sobie tutaj sobie powinna poradzić z tym. Ale jakby sobie nie poradziła, to jadę.
Zawsze to trochę więcej damage'a. Jeden kill. Może się uda jeszcze ściągnąć. Podkraść S T jeden, bo S T jeden ewidentnie tutaj chłopak nie kwapi się do ataku. O i na początek dobry obrywa za pięćset sześćdziesiąt. No i już Borsuk jest tutaj w komfortowej sytuacji. Cofnął się. S T jeden w ogóle nie zareagowała. Może tam strzelił, nie wiem. O, co? Co? Jak? Szybko? No, chyba, że szybko ten czas przeminął. I Borsuk załatwia tę S T jeden, no i S T jeden jest już w garażu. No ale ten Borsuk już nie powinien stanowić to na nas problemu. No my tutaj sobie dojedziemy, go załatwimy, tak. Jak nie ja, to... O, jest, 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 jest. Aj, prawie, prawie. Jak nie ja, to Borsuk od nas. No teraz już tylko burzaka załadowałem i teraz szukamy Borsuka. O, pojawił się. Oj, źle, źle wyjechał. Źle bardzo wyjechał. Niestety nie, nie był w stanie obniżyć działa, a ja go to ładnie trafiłem z H K i koniec bitwy. Wygrana dla mnie sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt damage'u. Bardzo fajnie to wyszło. pięć killi. Misję chyba tutaj nie udało mi się wykonać. Ale as pancerny padł. Duży kaliber. Zresztą tutaj potwierdzenie, będziemy mieli tak duży kaliber. Spec snajper. No i as pancerny. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę. No i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii czy kolejnej.